Kanada jest ogromna, ale prawie wszyscy mieszkają na wschodzie lub na zachodzie. Pośrodku rozciąga się przepastny obszar, który mało kto nazywa domem. Północne Ontario. Dlaczego więc to miejsce wydaje się niedostępne? Samo Ontario to bardzo prężna prowincja, w której położone są główne kanadyjskie miasta, jak Toronto czy Ottawa. Mieszka tam około jednej trzeciej wszystkich Kanadyjczyków, ale większość z nich zadomowiła się w południowej części prowincji, nie na północy. Tymczasem północna część jest o wiele, wiele większa. Mówimy o regionie, który zajmuje osiemset dwa tysiące kilometrów kwadratowych, mniej więcej tyle samo co cała Turcja. Pod względem powierzchni północne Ontario stanowi około osiemdziesiąt siedem procent całej prowincji, ale o dziwo mieszka tam tylko siedem procent jej ludności. Zanim jednak zaczniecie snuć marzenia o przeprowadzce do tej krainy w poszukiwaniu ciszy i spokoju, coś wam powiem. Są cztery główne powody, dlaczego ludzie się na to nie decydują i szczerze mówiąc prawdopodobnie przyznacie im rację. Powód numer jeden. Teren. Wystarczy spojrzeć na ten region w Google Earth, by zobaczyć ogromne połacie pustej przestrzeni. Na pierwszy rzut oka nic specjalnego, ale gdy nieco przybliżymy, w głowie zapala się lampka. Północne Ontario słynie z surowych, niedostępnych krain, pełnych niekończących się lasów i jezior. Wspaniale jest podziwiać te krajobrazy lub porobić zdjęcia, ale życie tam to zupełnie inna para kaloszy. Tamtejsze warunki geograficzne sprawiają, że trudno się tam w ogóle poruszać, nie mówiąc już o budowie infrastruktury, choćby szlaków transportowych i linii kolejowych. A ponieważ zbudowanie tam przyzwoitych dróg jest takim wyzwaniem, cały region pozostaje dość odizolowany. I tym sposobem doszliśmy do powodu numer dwa. Odizolowania. Można by sądzić, że skoro region jest usytuowany w centrum Kanady, służy jako świetny tranzyt między wschodnią i zachodnią częścią kraju, ale tak nie jest. Obszar ten jest bardzo oddalony od głównych kanadyjskich miast. Weźmy na przykład Greater Sudbury, największe miasto w północnym Ontario, liczące około stu sześćdziesięciu pięciu tysięcy mieszkańców. Najbliższym dużym miastem jest Toronto, oddalone o niecałe trzysta dziewięćdziesiąt kilometrów. To jakieś cztery godziny jazdy. Jeśli ktoś planuje wakacyjny weekend w dużym, dynamicznym mieście, czterogodzinna wycieczka samochodem brzmi zachęcająco, ale jeśli trzeba udać się na wizytę u dentysty lub załatwić formalności, odległość ta nagle wydaje się gargantuiczna, nie wspominając o kosztach. Niestety, tak właśnie wygląda życie wielu ludzi w tym regionie. Mieszkańcy północnego Ontario nie mają pełnego dostępu do różnych możliwości i usług. Przy tak małej liczbie mieszkańców rozproszonych na tak ogromnym obszarze w regionie brakuje zaplecza publicznego i kuleją przez to podstawowe usługi, choćby opieka zdrowotna czy edukacja.
Miejscowi muszą sobie radzić z kiepską, a czasem nawet nieistniejącą infrastrukturą. Brak dróg, lotnisk, szpitali i szkół. Bez tych rzeczy trudno się gdziekolwiek osiedlić. A na obszarach wiejskich jest jeszcze gorzej, ponieważ brak usług poważnie obniża jakość życia. Nie jest to dobre także z psychologicznego punktu widzenia. Ludzie mogą czuć się odizolowani i samotni, a mroźna pogoda tym bardziej nie pomaga. No właśnie, to trzeci powód, dla którego populacja północnego Ontario jest taka skromna. Surowy klimat. Jeśli nie lubicie zimna, raczej nie powinniście się tam zapuszczać. Zimy bywają tam długie i brutalne, a słupki rtęci wskazują nawet do czterdziestu stopni poniżej zera. Zdarzyło wam się odśnieżać, gdy panują takie warunki? No właśnie. Nie zazdroszczę. Surowa pogoda nie tylko może zrujnować weekendowe plany lub codzienny jogging. Również transport staje się ogromnym wyzwaniem. W rezultacie wielu mieszkańców zostaje odizolowanych od podstawowych usług i możliwości zatrudnienia. Z tego samego powodu utrudnione jest także budowanie infrastruktury, rozwijanie przemysłu lub prowadzenie zwyczajnej działalności gospodarczej. Weźmy na przykład rolnictwo. W porównaniu do południowego Ontario w regionie północnym jest krótszy okres wegetacyjny i znacznie chłodniejsza pogoda. Chociaż owies, ziemniaki czy fasolka szparagowa radzą sobie z zimnem, klimat ogranicza różnorodność uprawianych roślin. Dlatego też większość farm koncentruje się w południowej części prowincji i w innych częściach kraju, takich jak kanadyjskie prerie czy Quebec. Tak czy inaczej, to tylko jeden z przykładów na to, jak klimat utrudnia ludziom zbudowanie silnych fundamentów normalnego życia. I tym sposobem przechodzimy do czwartego powodu, dla którego północne Ontario jest tak puste. Gospodarka. Nie chodzi o to, że nie ma miejsc pracy, tak naprawdę jest ich mnóstwo. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku północna część Ontario miała jedne z najwyższych wskaźników wakatów w kraju, a więc w skali świata jest to zupełnie unikatowa sytuacja. Miejsc pracy nie brakuje, ale nie ma ludzi, którzy mogliby je obsadzić. Dzieje się tak między innymi dlatego, że spora część mieszkających tam ludzi to osoby starsze. Wystarczy spojrzeć na Elliot Lake. czterdzieści dwa procent mieszkańców tej mieściny ma ponad sześćdziesiąt pięć lat. To trzecia najwyższa koncentracja starszych dorosłych w całej Kanadzie. A pozostała część regionu niewiele się różni. Szacunki wskazują, że do dwa tysiące trzydziestego szóstego roku osoby w wieku sześćdziesięciu pięciu lat i starsze będą stanowić prawie trzydzieści procent całkowitej populacji północnego Ontario. A wiecie, co się dzieje, gdy osiągają sześćdziesiąty piąty rok życia, prawda? Mają swoje emerytury, otrzymują swoje świadczenia i raczej nie rozpatrują powrotu do pracy. Problem tylko się pogłębia, ponieważ młodzi ludzie po prostu nie wydają się zainteresowani życiem w tym miejscu. Każdego roku wielu młodych w wieku siedemnastu czy osiemnastu lat pakuje walizki i opuszcza prowincję, by studiować gdzieś z dala od domu. Często już nie wracają. Jest to jednak dość dziwne, biorąc pod uwagę, że pod pewnym istotnym względem region naprawdę się wyróżnia. Chodzi o górnictwo. Weźmy na przykład obszar Red Lake, gdzie jest mnóstwo złota.
Więcej, to obszar z jednymi z najbogatszych złóż złota na świecie, z którego wydobyto już ponad trzydzieści milionów uncji tego metalu. Między innymi dzięki temu Kanada utrzymuje się w pierwszej piątce krajów produkujących najwięcej złota na świecie. Jest też region znany jako Pierścień Ognia. Rozciąga się wokół jeziora McFaulds w dystrykcie Kenora i obejmuje około pięć tysięcy kilometrów kwadratowych. Znajdują się tam cenne minerały takie jak chromit, kobalt, nikiel, miedź i platyna. W dzisiejszych czasach przemysł wydobywczy północnego Ontario przeżywa wielki renesans i przyciąga nowe inwestycje. Dzieje się tak, ponieważ świat desperacko poszukuje krytycznych minerałów. Mam na myśli podstawowe elementy wykorzystywane w nowoczesnych technologiach, na przykład w smartfonach czy systemach energii odnawialnej. Minerały takie jak kobalt, nikiel i miedź są szczególnie ważne w produkcji baterii, które zasilają chociażby samochody elektryczne. Aktualnie wydaje się, że górnictwo w regionie ma się całkiem dobrze, ale równocześnie branża górnicza ma za sobą wiele wzlotów i upadków z wahaniami i okresami spadku, co w połączeniu z brakiem innych perspektyw poza przemysłem wydobywczym oznacza, że ludzie są bardziej skłonni do opuszczenia regionu w poszukiwaniu lepszych możliwości. Co ciekawe, przedsiębiorstwa górnicze mają obecnie trudności ze znalezieniem wystarczającej liczby wykwalifikowanych pracowników w północnym Ontario. Dzieje się tak prawdopodobnie ze wszystkich powodów, o których już mówiliśmy. Wiekowa populacja, surowe warunki pogodowe, wymagająca geografia i duża odległość od głównych ośrodków miejskich. Jest to więc w zasadzie cykl. Władze lokalne starają się z niego wyrwać, poprawiając infrastrukturę w regionie, oferując więcej zachęt i znajdując sposoby na zatrzymanie młodych pracowników. Proponują na przykład nagrody pieniężne dla osób, które polecają pracowników służby zdrowia na wakaty. Zapewnia się też ulgi podatkowe, by pomóc w pokryciu wysokich kosztów energii w domu. Jest też wiele innych inicjatyw. Podsumowując, dzięki tego rodzaju strategiom zwiększenie liczby ludności jest zdecydowanie możliwe i kto wie, może pewnego dnia ten region będzie tętnił życiem.